Pierwsza manipulacja Białej Księgi premiera. Sondaże i rankingi. Polskie sądownictwo cieszy się według Białej Księgi bardzo niskim zaufaniem społecznym i słabo wypada w rankingu World Justice Project. Zobaczmy, jak jest naprawdę. Jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku przeprowadzono badania zaufania społecznego. Przeprowadziło je Centrum Badania Opinii Społecznej. Jak wypadły w tym rankingu sądy? Otóż całkiem nieźle, czterdzieści pięć procent zaufania. Całkiem nieźle, zwłaszcza w porównaniu do rządu, trzydzieści osiem procent, Sejm i Senat trzydzieści procent. czterdzieści pięć procent sądy, rząd trzydzieści osiem procent, Sejm i Senat trzydzieści procent. To się musiało zmienić. I wkrótce zobaczyliśmy wszyscy na ulicach billboardy Polskiej Fundacji Narodowej. Na tę kampanię państwowe spółki dały dziewiętnaście milionów. pięćdziesiąt trzy procent Polaków chce, żeby sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa wybierali sędziowie. Zobaczmy teraz ranking World Justice Project. Jest on dostępny w internecie. Każdy może wejść na tę stronę. Rzeczywiście Polska spadła w tym rankingu. Jest to spadek o trzy miejsca. Zobaczmy, co go spowodowało. Szara linia, sytuacja w poprzednim raporcie, fioletowa w obecnym. Cofnęło się przestrzeganie praw podstawowych, prawa do prywatności, prawa do wolności, do swobody wypowiedzi. Również autorzy raportu stwierdzili, iż istnieje większe ryzyko wpływu rządu na procesy karne. Popatrzcie na zagrożenie korupcją.
Im więcej punktów, tym bardziej instytucja odporna na korupcję. Sądy najbardziej odporne na korupcję. Największe ryzyko istnieje w władzy ustawodawczej. A najsłabiej wypadamy właśnie w wolności wypowiedzi, w swobodzie religii, prawie do prywatności. Może by trzeba było zmienić ustawę inwigilacyjną. Na pewno to by podniosło naszą pozycję w rankingu bardziej niż polityczne podporządkowanie sądów. Nie dajcie sobie wciskać kitu.